W związku z ograniczeniami związanymi z pandemią koronawirusa spadają ceny mleka. Powstała akcja Dziękujemy, że pijecie mleko, w której hodowcy krów zachęcają do kupowania mleka, serów, jogurtów i innych wyrobów mlecznych. Hodowcy bydła i producenci mleka za pośrednictwem mediów społecznościowych prowadzą kampanię skierowaną do konsumentów. Rolnicy w kampanii pod tytułem Dziękujemy, że pijecie mleko dziękują konsumentom za kupowanie krajowych produktów mlecznych i wspieranie rozwoju polskiej branży mleczarskiej. Akcja wpisuje się w liczne apele o to, aby w czasach epidemii kupować przede wszystkim polskie produkty i tym samym wspierać krajową gospodarkę i miejsca pracy. We wzroście krajowego spożycia mleka i jego przetworów, w patriotyzmie konsumenckim upatruje się nadziei na choć częściowe złagodzenie skutków obecnej sytuacji. Oczywiście każdy ma swoje upodobania i przyzwyczajenia, jednak warto poświęcić więcej uwagi polskim produktom. Polska Federacja Hodowców Bydła i Producentów Mleka. Pomysłodawca akcji informuje, że kampania osiągnęła na Facebooku dobre statystyki, a odzew jest bardzo pozytywny.
Jest to akcja, która ma na celu jakby zrzeszenie wszystkich hodowców, producentów mleka, którzy tak naprawdę dziękują konsumentom za to, że spożywają mleko, spożywają przetwory mleczne. I jej cel to jest tak naprawdę stabilna sytuacja rynku, świadomych wyborów konsumentów. Kupując produkty pochodzenia polskiego, czyli mleko, przetwory mleczne, jakby dbają o tą stabilną sytuację i to, że hodowcy mają dla kogo produkować. Ze strony konsumentów mamy bardzo, bardzo miłe informacje na zasadzie, że przypominamy im smak dzieciństwa. Wielu osobom prawdziwy smak, raczej smak mleka taki z dzieciństwa, gdzie jeszcze mieli jakby dostęp do gospodarstwa, jakby ten smak już nie wraca, tak? A dzięki naszej akcji na przykład znajdują, wchodząc na stronę Dziękujemy, że pijecie mleko na Facebooku, e, ogłaszają, są tam informacje, zdjęcia całych rodzin hodowców. Oni znajdują na przykład e, tych hodowców niedaleko siebie i mają możliwość dostania, e, spróbowania ponownie e, tego mleka, takiego prosto od krowy. I tutaj też dostaję informację, że dziękujemy. To właśnie to było takie wzruszające, że, że jakby pozwalamy im poczuć ten smak dzieciństwa i, i odzew jest bardzo, bardzo pozytywny.
Mimo spadku cen mleka ze swojej strony hodowcy i producenci obiecują dołożyć wszelkich starań, aby mleka, masła, serów i innych różnorodnych produktów mlecznych nigdy w Polsce nie zabrakło, a ich smak i jakość pozostał na wysokim poziomie. Hodowcy i producenci mleka wyrażają wdzięczność za pomocą zdjęć. Przedstawiają one rodziny i pracowników gospodarstw z plakatami, na których zamieszczono podziękowanie. Do akcji przyłączają się pierwsze gospodarstwa z województwa łódzkiego.
Dlatego, żeby zachęcić konsumentów do kupowania polskiego mleka, polskich produktów mleczarskich, które są na pewno świeże, smaczne, są dobrej jakości i dlatego, żeby wspomagać polskie rolnictwo, a nie rolnictwo zagraniczne. Ceny mleka spadły i to dosyć znacznie, bo jest to około dwadzieścia groszy na litrze, odkąd zaczęliśmy współpracę z nową mleczarnią.
W grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, no to średnio dwadzieścia groszy na jednym litrze spadła cena mleka. Myślę, że miała, dlatego że większość mleczarni obniżyła ceny mleka, aczkolwiek w sezonie wiosenno-letnim zawsze to mleko było tańsze. No ale pandemia na pewno miała też na to wpływ, gdyż na pewno się zmniejszyła sprzedaż. Na pewno jest smaczne, świeże. Sami je chętnie kupujemy, <laughs> dlatego że jest po prostu nasze, najlepsze. Aktualnie mamy siedemdziesiąt krów dojnych. Chcemy to stado jeszcze rozbudować maksymalnie do dziewięćdziesięciu sztuk. Miesięcznie w tej chwili doimy sześćdziesiąt sześć krów i około siedemdziesiąt tysięcy litrów miesięcznie doimy. Pod względem wydajności mlecznej mamy pierwsze miejsce w powiecie kutnowskim i trzecie miejsce w województwie łódzkim. Za rok dwa tysiące dziewiętnasty nasza wydajność wynosiła jedenaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt kilogramów mleka od jednej krowy.
No przede wszystkim bym zachęcił do tego, że jest nasze, krajowe, jest najlepszej jakości, jest zdrowe i jest zawsze świeże.
Zachwalając polskie świeże mleko, rolnicy proszą, abyśmy podczas zakupów pamiętali o mleczarzach, bo jest to w naszym wspólnym interesie. Zaznaczają, że przed nimi ciężki okres, ale są pewni, że wspólnie uda się przez niego przejść. Picie mleka nie zabija koronawirusa, ale uzdrawia gospodarkę i rolnictwo, mówią hodowcy bydła. Biorą udział w akcji, bo to od konsumentów również zależy, jak będzie wyglądał rynek mleczarski po wygaśnięciu epidemii koronawirusa.
Chciałbym weprzeć, wspierać polskie rolnictwo za to, żeby produkowało dobre mleko i, i było, ludzi zachęcało do picia mleka. Odbiór akurat ze względu na moją mleczarnię jest w porządku. Odbierają wszystko mleko, które mam wyprodukowane, ale no, ceny produktów do produkcji materiałów podrożały. W tej chwili jest ponad sto krów dojnych i, i tam ze sto sztuk młodzieży. No, polskie mleko jest chyba najlepsze w Europie, bo mamy dobre pasze, mamy własne łąki w kulturze uprawy, dobre pasze, no bo jest polskie, zdrowe, wysokiej jakości. Moje wnuczki piją i są zdrowe i, i zadowolone z tego.
Zachęcamy hodowców do wzięcia udziału w akcji poprzez dodanie zdjęcia z podziękowaniami dla konsumentów i dodania go w postaci postu na stronie Facebooka Dziękujemy, że pijecie mleko. Czytamy na stronie Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka.